Zaraz przekraczam Odrę i koniec wycieczki. Wypływam właśnie z ujścia Bystrzycy do Odry. Ponad 15 km z Jarnołtowa. Około 4 godzin płynięcia plus obiad po środku, więc to wyjdzie pewnie z 4,5. Muszę sprawdzić w domu. Bardzo przyjemna rzeka, dwa duże jazy do ominięcia, kilka zwałek nieprzyjemnych. No i w zasadzie tyle. Taka niedziela nieśpieszna. Teraz trzeba wszystko spakować na rowerek i do domu. 20 km po ciemku. Mam 4 latarki, więc mam nadzieję, że dam radę. Koniec. Odra jest gdzieś tam. O, tam gdzie to ciemne. Nic nie widać. Trzeba to spakować. Ubłocone koszmarnie. I do domu. Resztka wody do napicia się. Akurat.